Test pistoletu na kulki A K czterdzieści siedem. Tak on się prezentuje. Kulki pomarańczowe. No i zaczynamy. I już sobie naładowałem broń. Są kulki tutaj pomarańczowe. Teraz strzelam. Będę strzelał tam obok okna, ale nie w okno, postaram się. Dobra. Tak poleciało, że nie było widać. Następna kulka. Dobra. Strzelam. Postaram się strzelić tam w, żół-, w żółtą linę. Tamtą na dole. Aha, strzeliłem chyba w płot. Dobra, jeszcze jedna kulka. Dobra, teraz ostatnia kulka. Strzał. Poszła. Dobra, y, moja ocena to osiem na dziesięć. Mi się podoba wyglądem. Doczepiłem sobie tu takie coś. I to na tyle. Na razie.